Witam was serdecznie w odcinku, w którym zagramy sobie w Minecrafta i postaram się wrócić do tego regularnego nagrywania w miarę. Trochę mnie nie było, wiem, ale o tym zaraz sobie pogadamy, jak stworzę nowy świat. Więc uwaga, nie hardkorowy, hardcore. Wiem, bardzo kreatywna nazwa, to dlatego, że tutaj nie będzie hardcore, ale tu będzie hard i core, bo tego. I włączmy sobie experimentalsy wszystkie, bo bundle są fajne, te trady, żeby trochę utrudnić gierkę, myślę. A update 21 to jest coś, czego jeszcze w sumie nie testowałem za bardzo, więc nie wiem, jak to do końca działa. Zobaczmy sobie ten autocrafting i tak dalej. Tutaj chyba nic zmieniać nie muszę. No, chwilę to teraz zajmie, więc myślę, że zaczniemy z pierwszym tematem, czyli w sumie dlaczego mnie tak trochę długo nie było. No, odpowiedź jest prosta, ponieważ nie miałem co nagrywać, tak jakby nie grałem w taką gierkę, w którą by mi się przyjemnie nagrywało. O! Widzieliście proces tworzenia, to nie jest ustawione. Nie było takiej gierki, w którą grałem, którą by mi się przyjemnie nagrywało, którą mógłbym sobie tak grać, jakby tak po prostu usiąść sobie pograć, coś porobić i tyle. W sensie, czekaj, po co ja to zbieram? Ja nie speedrunuję przecież. Jedno łóżko sobie wziąłem, bo ja zaraz gdzieś postawię. Ej, nie wiem, skądś kojarzę ten świat, ale nie wiem czemu. Dobra, nieważne. Tak jak na przykład teraz mam taką chętkę na Minecrafta, chce mi się grać. Super, nic tu nie ma. No to pomyślałem, że może nagram, jak gram. Bo w sumie dawno nie grałem takiego survivalu. Jest to coś ciekawe. Super, będzie coś ciekawego? Nie. Dobra. Więc to w sumie tyle. Bluesy mi się też trochę znudziły. Nie gram już nie tak dużo, jak grałem kiedyś. Bo na przestrzeni tego, jak nagrywałem, to zrobiłem jakieś połowę mojego czasu na Steamie, który mam obecnie w Bluesach, więc no wtedy akurat by dobrze mi się grało w te bluesy, a teraz już nie są takie jakieś fajne, już trochę pograłem, trochę się znudziły. Może wrócę jakoś, może coś się pojawi, jakiś odcinek. No a teraz zbieramy sobie drewno.
To po pierwsze. Po drugie, a propos teraz tej serii z Minecraft, no to postaram się wrzucać jakiś odcinek więcej raz w tygodniu, coś takiego. Jeszcze zobaczymy, bo wiadomo, nauka, te sprawy. Więc to i chciałbym się odpalić w sensie na live'ie jakimś. Jak już to w weekend, w ten bądź w następny, jak znajdę jakiś czas, to postaram się, więc zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby nic nie przegapić. Dokładnie. I łapkę w górę też zostawcie. <clears throat> No, a teraz... O, w ogóle macie taką pelerynkę? Ona jest bardzo fajna. W ogóle fajnie, że jest darmowa. Nie dość, że ładnie wygląda, to jeszcze jest darmowa. Fajna inicjatywa ze strony Mojang, że dali taką pelerynkę za głosowanie i pochwalcie się, czy ją macie, będziecie używać, czy może macie jakąś inną pelerynkę. Choć w sumie to większość to, jak już to ewentualnie za Majkon, tam, ale to raczej mało kto, bo te Majkony to wiadomo, były gdzieś za granicą, nie w Polsce, gdzie rozdawali te pelerynki. I jeszcze taka nieekskluzywna dla żadnego twórcy moba, tak jak na przykład twórca od moba Żółwia, pomysłodawca bardziej, Żółwia, dostał pelerynkę z żółwiem chyba. Albo panda? Żółw albo panda. Coś takiego było, że twórca dostał tą pelerynkę. I jeszcze była za migrację pelerynka dla wszystkich. No, ja niestety tej pelerynki za migrację nie mam, bo zakładałem konto albo po tym, jak to zrobiłem, jak była ta migracja, albo właśnie przed tym, tylko że od razu tak jakby założyłem dwa konta, więc nie było tej nagrody. Albo po, nie jestem do końca pewny, bo pamiętam, że pokazywało mi, że mam zmigrować konto, ale teraz też mi dalej pokazywało ostatnio, że mam zmigrować konto, mimo że miałem już konto Microsoft, więc możliwe, że coś jest nie tak, no w sensie nie dostałem jej po prostu. Ale ta pelerynka też jest całkiem ładna. Bardzo mi się podoba, w szczególności wygląd jej z elytrą. Jest mega fajny. A teraz zrobimy sobie narzędzia. Jakieś takie podstawowe. I myślę, że kliknąłem łóżko. Dobra, kliknąłem. I myślę, że możemy pójść, spróbować coś upolować na jedzonko. Ewentualnie pójść później do tego cave'a. Myślę, że owce to dobry pomysł. Ponieważ bardziej jeśli chodzi o farmę, to wolałbym jakieś krowy czy coś takiego.
Dobra. Zabiłem trochę tutaj tych owiec. Tam poszedłem w stronę, czy nie umiem mówić, dżungli. I tam właśnie pokonałem dużo owiec, bo tam się dużo owiec respi, dużo jakichś krów, kurczaków nawet. Bo z moich obserwacji, jakie doszły przez no dość długi już czas grania Minecrafta. Pamiętam aktualizację 1.13. Chyba tak gdzieś w okolicach 1.13 zacząłem grać mniej więcej i dalej nie miałem jakiegoś mega mocnego świata. Dobra. Trzeba znaleźć jakiegoś cave'a, ale zanim to idziemy się przespać, bo noc się robi. Tak, dokładnie, noc się robi. Tak więc nie możemy przepalić mięska, dlatego szukam cave'a. Muszę takie trochę głodny chodzić, bo nie chcę marnować tego surowego mięska. Mogę sobie z tego zrobić upieczone mięsko. Dobra, mamy 3 achievementy. Tak jak nie wiem, czy mówiłem, czy nie, ale moim celem jest tutaj mniej więcej zrobić wszystkie achievementy. Oczywiście nie teraz, tylko tak mniej więcej w późniejszym etapie gry. No ale wiadomo, to jest jakiś plan. Tutaj byłem, ale mi się nie nagrało, więc ale tam nic ciekawego nie ma. Bo klikałem przycisk od nagrania, ale się nie nagrało, no. Więc to bez sensu. Skargę zgłaszam. Dobra. Lecimy dalej. Ja gram na czystej wersji. Nie jest to żaden Optifine, ale jest to wersja jakiś snapshot. Nie wiem konkretnie jaki, ale macie teraz na ekranie napisane jaki to snapshot najnowszy. Na moment nagrywania przynajmniej nie wiem, czy jak to wrzucam, to jest jakiś nowszy, ale macie teraz napisane jaki to. O, jest i cave'ik jakiś. Dziękuję bardzo. I to nie jakiś, tylko jakiś tutaj widzę nie jakiś, tylko jakiś. No, świetnie. Umiejętności językowe to ja mam 10 na 10. No, jest po co, to po co tutaj przyszedłem. Więc mamy tutaj węgiel. Tak, dokładnie. Musiałem się zastanowić, co ja kopię teraz. No. To jest tragedia, no. Taki dramat. Dobra. Lecimy dalej. Kopiemy więcej, bo czymś trzeba przepalić oczywiście nasze jedzonko, zanim pójdziemy do cave'a na jakąś głębszą wyprawę. Choć już teraz myślę, że dwa mięska mogę poświęcić tutaj.
Dobra. I więcej już nie jem. Kopiemy dalej węgiel. Bo węgiel nam się przyda, węgla nigdy nie za dużo. Była kiedyś taka piosenka, bo to węgiel style. Jeśli ktoś kojarzy i wie, kto to zaśpiewał, to możecie napisać w komentarzu. Jeśli wiecie. Bo to węgiel style. Dobra, może nie śpiewam, bo jeszcze jakieś prawa autorskie. No ale jak wiecie, kto napisał piosenkę o węglu, to piszcie w komentarzu. Bo to były piękne czasy. Niestety trochę się pozmieniało u niektórych youtuberów minecraftowych i piosenek. Ale nie poruszajmy tego tematu. Cieszmy się, że niektórzy są dalej tacy sami. A my teraz dalej kopiemy ten sam węgiel, tylko że w innym miejscu. Dokładnie. Trochę ciemno tutaj, bo nie mam pochodni. Już mam. O, tutaj taka ruda węgla. Naprawdę. Coś pięknego, coś pięknego. Tam chyba jest wyjście też z drugiej strony, ale chyba się cofniemy tym samym. No zobaczę, może jakieś żelazo będzie, to przy okazji wykopię. No wiadomo, kto by sobie odpuścił żelazo. Jakiś ewentualnie bogacz. I youtuber nagrywający bez żelaza challenge. I nie no, to jest tak duże, że to naprawdę. Ja zaraz będę miał już stack. No, już mam ponad stack. Dobra, całe szczęście się już kończy i zaraz możemy wracać. Prawdy, ja coś nie umiem mówić. Oczywiście pochodnie bierzemy. Nie ma to tamto. Oszczędzmy na wszystkim. Jest i żelazo pierwsze. Ej, to jest spory cave. Czy ja mogę to? Nie no, piękna jest ta pelerynka. Zakochałem się normalnie. Prawie takie samo uczucie, jak patrzę w lustro. Wiecie, jak jest. Trzeba trochę ego sobie boostować. Bo to co to za życie, jak się myśli i jest takim pesymistą i w ogóle, że o, jestem taki słaby, taki tragiczny, taki brzydki. No. Trzeba żyć, trzeba się cieszyć. Jesteś piękny zawsze.
No, tak więc doszedłem już tutaj do bazy. Po drodze zebrałem trzcinę cukrową, jeszcze zabiłem kilka owieczek. Tak więc od razu lecę zasadzić sobie tą trzcinę tutaj. Ładnie, pięknie, równiutko. Cyk, myk, pyk, tyk, ryk, pyk, cyk. No i pięknie. Teraz to może rosnąć. Posadzimy kwiatka. Teraz zrobimy loterię. Jeżeli kurczak się rozbije, to dajesz łapkę w górę, a jeśli nie, to zostawiasz subskrypcję. Zobaczmy, co musisz zrobić. No, musisz zostawić subskrypcję, niestety kurczak się nie pojawił. A więc teraz skraftujemy sobie skrzynkę podwójną. Cyk, cyk i piecyk. Piecyk dajemy klasycznie tak. I przepalamy mięsko. Ja bym zrobił jeszcze drugi piecyk. Cyk. I w drugim piecyku żelazo. Bym sobie przepalił. I zobaczymy się, jak to się przepali. O, przepaliło nam się już tutaj ładnie żelazo i ten mięsko. No nie całe, ale w końcu możemy się pierwszy raz porządnie najeść na tym świecie. Tak więc to dla mnie to jest porządne osiągnięcie, że mam już to jedzonko, nie zabraknie nam go. A z pierwszego żelaza zrobimy sobie tak, oczywiście tarczę. Tu, cyk, tak, F. I wiaderko, ponieważ wiaderko... Nie wiem, ja jestem takim graczem, bardziej takim serwerowym i dla mnie takie wiaderko to ja zawsze muszę mieć, żeby i sobie ogień zdjąć, i jakiegoś waterka zrobić. No to jest takie coś, co po prostu muszę robić. Mam jeszcze 5. No to zrobimy sobie czapę. Mamy czapa. Zobacz. Idealnie tam tutaj pasuje do tej jakże zacnej pelerynki, która ma tutaj różowy z połączeniem z białym, który idealnie pasuje do żelaznej, białej zbroi. Tak więc tym oto akcentem myślę, że zakończymy ten odcinek, ponieważ nie chcę robić jakichś potężnie długich odcinków. A myślę, że taka długość będzie idealna i dla mnie, i dla was do oglądania. Będę tutaj grał oczywiście bez nagrywania, na streamach postaram się coś zrobić, jakieś odpalić, bo to nie jest, ja tutaj gram dla siebie i staram się tym, co gram, przy okazji podzielić z wami. Czekajcie, kliknę sobie łóżko. O, dobrze kliknę. Więc nie jest to takie, jak nie chcecie wierzyć, że gram tutaj uczciwie, trudno, ale ja będę tutaj grał uczciwie, nie wszystko będę udokumentował, oczywiście jakieś tam ważniejsze rzeczy, nagram jakiś odcinek, odpalę live'a może z jakiegoś budowania jakiegoś monumentu czy coś takiego, na którym sobie, nie wiem, 2 godzinki pobuduję, pogadam z kolegą, z wami na czacie.
I tyle, resztę dokończę, nie wiem, off-stream i zrobię z tego odcinek, albo końcówkę po prostu na odcinku, ale to mi się wydaje jeszcze do ustalenia, różnie to będzie zależało od tego, ale na razie nie wybiegajmy tak w przyszłość. Zobaczmy, co jest teraz, to będzie za tydzień. A tym oto akcentem kończę się z wami. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siemano.